Siemanko, witam. No to dzisiaj mamy 14 sierpnia i jedziemy znowu do Białegostoku. Hejka. Po długiej 240-kilometrowej podróży jesteśmy nad jeziorem Siemianówka. Tutaj. Tam jest jezioro. Jak ten kemping się nazywa?
Nie wiem, miejscowość Stary Dwór?
Właśnie ten kemping się tak nazywa, Stary Dwór. Fajnie. Tu 2 lata temu tam nocowaliśmy. Był nasz pierwszy trip. No to rozbijamy się mniej więcej tutaj. No jest godzina 18:30, więc no to rozbiliśmy namiot nad tym jeziorkiem. O, tak to wygląda. Ten namiocik. No i prosto tam jest wschód, zachód, a tam będzie wschód. No standardowy schemat, więc <clears throat> okej. No to widzimy się później. Jakaś ściana wspinaczkowa.
Wtedy były Mistrzostwa Polski w ogóle samochodów.
Kurna scena. Kto to krzyczy, Kasia? Wieloryb?
Ja pierdolę, kurwa.
A, bo to lata. Kurna. Mówię, kto tam krzyczy, a to lata.
No i sobie z Kasią poszliśmy troszeczkę dalej od plaży, od ludzi. Jeżeli chodzi o mnie, to ja na przykład lubię... Momencik. To ja na przykład lubię takie klimaty, żeby było ognisko, posiedzieć normalnie, zawody wędkarskie. A, okej, dobra. Tu są zawody wędkarskie się odbywają. Ale czadowo tu jest. Jest po prostu cudnie. A tak propos ciszy, to po prostu uwielbiam takie miejscówki. Poranek następnego dnia. No, żeśmy zjedli, zabrali namiot, złożyli, poskładaliśmy wszystko. Więc ruszamy 50 km, musimy się cofnąć do Żubrów. Do zobaczenia. No właśnie sami zobaczcie, jak przy Żubrach w Białowieży kurna jest ciężko z parkowaniem. Masakra. Czyli znaleźć miejsce no, jest problemowo. Kurna, jeszcze na ucho przestałem słyszeć normalnie. Nie wiem, o co chodzi. Także nie polecam tutaj jechać samochodem. No i jesteśmy w rezerwacie Żubrów. O, to są miejsca na rowery. A my wtedy byliśmy na rowerach tutaj. W sensie z rowerami wyszliśmy tam.
Nie ma straganu.
To są obrazy różne. Jak artysta widzi Puszczę Białowieską, wioskę. O, no właśnie. Puszczę. Po prostu cudnie. Tutaj. No, wyszliśmy tutaj w krainę
Żubrino.
biednych, biednych zwierząt. Krainę biednych zwierząt. Ja bym to tak nazwał. Tak, co my tu mamy? Aha, tutaj po środku będą żubry. Tu są konie, tak jak widzimy tam. O, widzisz, dziki będą tam po tamtej stronie. Koniki. Tutaj żyje. Kurde, ten osobnik. Ryś. <laughs> O, w tamtym czymś. W takiej budce sobie tam żyje. No właśnie my wtedy...
O, tu jest o tym rysiu napisane, że stracił łapę. Dlatego tutaj jest.
Aha. Wiesz, ryś zamieszkały za ogrodzeniem stracił łapę, dlatego się opiekują tym zwierzęciem. Tylko że go nie widać. To samo tutaj.
No, nie się pokazuje.
Właśnie jest jeden osobnik. Czekaj. O. Czekaj.
A, leży, jest.
Jest, jest.
Karolina.
Nawet żyje.
Jest, wielki. Tam leży. Jak tygrysek. Tam na górze.
No, w ciągu dnia tak one chyba nie podchodzą.
No, chciałbym Państwu przedstawić
O, ja takie części jakoś nie chodzi.
wilki. Ale z tego co
A tu jest cała chyba
Tu jest wataha, no ale to żadnego nie widać. To są te. A, coś tu na stronie są. Tu już jest w zagrodach. O. No tam są gdzieś. Mamy wilki. O, jest. Też. Jest tam wilk. Widzisz go? Czekaj. O, tam.
Jak starych już, nie?
Kurde, on do naszego psa podobny jest. Tam leży. Zasraniec. Nie wiem, co to za zwierzęcie. To pewnie opies jest gdzieś tam dalej. Ale z tego, co wam pokażę.
Ma wielkie poroże, patrz. Pod drzewem.
Dobra, teraz żubry. Ale ten wielki. Tam jeszcze dwóch. Albo nie no, cała wataha chyba ze czterech leży. A ten jest ogromny. Jelenie. Tu nas ten z tymi porożami. Poroże ma duże. No, za mną się znajduje żbik. To jest taki duży polski kot. Kot dziki. Kot leśny tak zwany. A tam sobie śpi w kącie.
Mróżę do głowy by widzieli. Taki szary jest. Tu przed nami. Możecie chodzić to zobaczyć.
Dla niego woda. Tu taki teren ma.
Tu ma wodę.
No troszeczkę dużo tych jest żubrów tutaj. Tutaj jeden z nich. Też stary. No to już poroże mu opada.
No to nie dlatego.
Nie dlatego, nie ze starości.
A tak myślisz? A skąd ci to do głowy przyszło?
No bo jak on wygląda, no pewnie taki biedny, nieszczęsny. Co ty wiesz, Kasia, o żubrach? A tutaj mamy dzikie.
Mają porządne nosy.
Jak to się mówi, dzikie świnie.
Czekaj, jeszcze jest. Tutaj widzimy sarenkę. Oglądaj.
Gdzie pospieszmy się?